Złote myśli. Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu. Powiedz mi, jak spędzasz czas, a powiem ci, kim jesteś. Jeśli wieczorami jesteś po prostu zbyt zmęczony lub nie masz czasu, aby cokolwiek zrobić, oznacza to, że w twoim planie dnia brak równowagi i czas na zmiany. Być może twoja praca jest zbyt trudna bądź po prostu nieodpowiednia. A może nie wykorzystujesz w pełni czasu w ciągu dnia lub wieczorem. Zachowanie właściwej równowagi w gospodarowaniu czasem jest ważne, by dobrze pracować, by osiągać cele, by wypocząć i zrelaksować się. Przyjrzyj się dokładnie swoim codziennym zajęciom, wyciągnij wnioski i opracuj plan. Bądź gotowy, aby swój plan realizować, a będziesz na najlepszej drodze, by stać się lepiej zorganizowanym. Dlaczego warto być lepiej zorganizowanym? Gdy jesteś zajęty, nie martwisz się, ponieważ twój umysł nie może być zaprzątnięty dwoma różnymi rzeczami jednocześnie. Możesz dobrze spożytkować czas po pracy, poszerzając swoją wiedzę o świecie i życiu, poświęcając się swojemu hobby, a następnie, by odpocząć i być zadowolonym. To jest właśnie równowaga, a gdy zachowujesz równowagę, jesteś lepiej zorganizowany. Być może jesteś rodzicem samotnie wychowującym dziecko i codziennie nieco brakuje ci czasu. Dołóż starań, aby każdego dnia spokojnie usiąść, odpocząć i poczynić plany. Jeśli dobrze to rozwiążesz, powinieneś codziennie znaleźć kilka godzin na udoskonalanie swoich umiejętności organizacyjnych. Nie znam niczego bardziej pobudzającego niż niekwestionowana ludzka umiejętność podnoszenia poziomu swego życia poprzez świadome działania. Henry Thoreau, 1817-1862. Większość z nas wykorzystuje swoje możliwości zaledwie w niewielkim zakresie i wszystkich nas stać na wiele więcej. Naprawdę możesz nauczyć się nowych rzeczy. Pomoże ci to odnaleźć nowy cel w życiu oraz da poczucie satysfakcji. Czytaj książki popularno-naukowe, aby poszerzyć swoją wiedzę o życiu codziennym oraz by posiąść nowe umiejętności, czy też udoskonalić te, które już masz. Wszystko to pomoże ci lepiej zorganizować swoje życie. Im bardziej zorganizowaną osobą jesteś, tym więcej będziesz mieć czasu dla siebie. W miarę jak stajesz się coraz bardziej zorganizowany, podejmuj się nowych zadań. Zacznij od czegoś małego i nieabsorbującego, a z czasem poświęcisz się coraz bardziej i bardziej swemu zadaniu. Być może zechcesz na przykład zabrać się za stolarstwo. Kiedy zakończysz swój projekt, będziesz zadowolony z siebie oraz ze sposobu, w jaki spędziłeś swój dobrze zorganizowany czas.
Mając czas na wszystko i robiąc wszystko w swoim czasie, będziesz miał wolny umysł i pełne energii ciało, aby stawić czoła nowym próbom. Jeśli jesteś pod znaczną presją, to nieco bardziej bierne i relaksujące przedsięwzięcie może okazać się właśnie tym, czego potrzebujesz, przynajmniej na początek. Raz w tygodniu lub chociaż przez kilka godzin w niektóre dni zarezerwuj sobie czas dla siebie. Jeżeli tak postąpisz, bycie zorganizowanym nie będzie jak kolejny uciążliwy obowiązek. W naturalny sposób będziesz chciał pozostać zorganizowanym, aby mieć więcej czasu dla siebie. Pójdź na spacer do parku, posłuchaj muzyki, przeczytaj interesującą książkę, popracuj spokojnie w ogrodzie lub pooglądaj trochę telewizję. Czas znaleziony na to wszystko to dodatkowa korzyść wynikająca z bycia zorganizowanym. Kiedy wchodzę do swego ogrodu z łopatą i skopuję grządkę, czuję taką radość i takie zdrowie, że dostrzegam, iż przez cały czas, gdy pozwalałem innym robić za mnie to, co powinienem robić własnymi rękoma, okradałem samego siebie. Ralph Waldo Emerson, 1803-1882. Pamiętaj, by organizować każdą sferę swojego życia. Aby być dobrze zorganizowanym, trzeba wiele czasu i starań. Wiele trzeba zapamiętać. Poniżej znajdziesz świetne wskazówki, które ci w tym pomogą. Rób notatki. Każdego dnia musisz zapamiętać wiele drobnych rzeczy. Ale dlaczego miałbyś je wszystkie przechowywać jedynie w swojej głowie? W chwili, gdy przypominasz sobie, by coś zrobić, najlepszą rzeczą jest zapisanie tego. Gdy będziesz chciał sobie coś przypomnieć, podpowiedź na kartce będzie na wyciągnięcie ręki. Trzymaj wszystkie notatki w jednym miejscu. Gdy już wyrobisz w sobie nawyk zapisywania wszystkiego, co ważne, następnym krokiem powinno być trzymanie wszystkich swoich notatek w jednym miejscu. Ułatwi ci to zapamiętywanie. W innym przypadku traciłbyś cenny czas na szukanie swoich zapisków. Dbaj o zdrowie. Dobrze odżywiony umysł oznacza dobrą, ostrą jak brzytwa pamięć. Jedz zdrowo, należycie odpoczywaj i ćwicz. Dzięki temu wszystkiemu będziesz mieć dobrą pamięć, lepszą zdolność koncentracji oraz będziesz bardziej sprawny intelektualnie. Nagrywaj swą każdą myśl. Może się okazać, że świetny pomysł przyjdzie ci do głowy podczas jazdy samochodem, bądź też właśnie wtedy przypomnisz sobie coś, co koniecznie musisz zapisać. Nie musisz zjeżdżać na pobocze, zatrzymać się i szukać notatnika. Zamiast tego nagraj się, zjedź na bok i użyj małego dyktafonu. Jest on bardzo poręczny i możesz go wszędzie ze sobą zabrać, aby nagrywać swoje myśli i pomysły.
Możesz też na przykład nagrać numer miejsca na parkingu, gdzie zostawiłeś swój samochód, albo warty zapamiętania numer telefonu, który zauważysz na plakacie, przejeżdżając obok niego. Niech twój dyktafon stanie się twoimi drugimi oczami i uszami. Najpierw zadzwoń. Kiedy jesteś w pracy i chcesz coś zrobić po powrocie do domu, najpierw zadzwoń na swój domowy numer i zostaw wiadomość na automatycznej sekretarce. W chwili, gdy wrócisz do domu i odsłuchasz wiadomość, przypomnisz sobie dokładnie, co zamierzałeś zrobić. Wierz w siebie. Jeżeli stale powtarzasz, że masz słabą pamięć, to zapewne tak będzie. Ważne jest, byś uwierzył, że potrafisz. Przypomnienia pocztą e-mail są bardzo praktyczne. Istnieje wiele dobrych, darmowych serwisów oferujących usługi przypominania za pośrednictwem poczty elektronicznej e-mail. Możesz wpisać tam wszystko, cokolwiek chcesz zapamiętać. Na przykład wiadomość o przyjęciu powitalnym, rocznicy lub innym szczególnym wydarzeniu. A otrzymasz przypomnienie na swoją pocztę elektroniczną na kilka dni przed daną datą. Jest to rewelacyjny sposób na pobudzenie pamięci za pomocą internetu. Używaj samoprzylepnych karteczek. Te cudowne, małe samoprzylepne karteczki są według mnie na drugim miejscu w rankingu najwspanialszych wynalazków, zaraz za krojonym chlebem. Sprawdzają się one fantastycznie jako wspomagacze pamięci. Chcesz pamiętać, aby coś zrobić, zanim wyjdziesz z domu? Po prostu zapisz to na karteczce i przyklej ją po wewnętrznej stronie drzwi. Jasne, neonowe kolory z pewnością przyciągną twój wzrok, gdy będziesz wychodzić. Nie ma możliwości, byś je przegapił. Musisz wykonać pilny telefon z samego rana. Jak tylko się obudzisz, zostaw sobie wiadomość na karteczce przyklejonej do telefonu. Używaj minutników i budzików. Korzystaj z budzików i minutników podczas dnia. Musisz wyciągać ubrania z suszarki przed południem? Nastaw budzik, aby ci o tym przypominał. Chcesz wyjść na kolację z przyjaciółmi przed 19:00? Nastaw zegarek tak, by zadzwonił na kilka minut przed godziną, o której musisz zacząć się przygotowywać do wyjścia. Wizualne pobudzacze pamięci. Wizualne przypominacze pomogą ci pamiętać oraz pozostać skoncentrowanym na obranym celu. Jeżeli twoim celem jest udanie się za kilka lat w podróż do Irlandii, trzymaj fotografię Irlandii na swoim biurku. Jeżeli twój cel to utrata 15 kg w pół roku, znajdź obrazek, zdjęcie lub ozdobę, która przypominałaby ci o tym codziennie.
Pożegnaj się z bałaganem. Teraz, kiedy już masz dobry sposób zapamiętywania swoich zadań, kolejnym ważnym krokiem będzie pozbycie się bałaganu. Bałagan odbiera radość życia i psuje humor, a zatem nie powinien być tolerowany. Niezwykle łatwo jest zabałaganić każdy pokój, lecz trzeba sporo ciężkiej pracy, aby owego bałaganu się pozbyć i wszystko uporządkować. Wielu ludzi twierdzi, że jednym z ich ulubionych zajęć, gdy są zdenerwowani, jest sprzątanie. Ciężko to sobie wyobrazić? Cóż, a jednak to prawda. Sprzątanie wprowadza do naszego życia porządek, ład i cel. Nawet jeśli na raz porządkujemy tylko małe fragmenty, to z czasem uporządkujemy wszystko. Nie mówimy tu o przekładaniu rzeczy z jednej półki na inną. Mówimy o odbałaganieniu każdego pokoju w twoim domu.
Złote myśli.